Czołem. Dzisiaj zaprezentuję Wam nowy trapez TFM firmy Pat Love. Nowy produkt, dopiero co przyszedł. Jesteśmy troszeczkę podjarani z tego względu, że ma dosyć innowacyjny system zapinania chicken loopa. Nie potrzeba żadnego dodatkowego fingera. Wystarczy, że zakładamy chicken loopa, zdejmujemy, już nam nic tutaj nie wypadnie. Jeśli chcemy pływać unhooked, wystarczy podnieść bezpiecznik do góry i pływamy. Zapinamy drugi. Oprócz tego zapięcie trzymające cały hak. Nie potrzebujemy już nic kupować, żadnych dodatkowych chicken loopów, które nam się łamią. Wpinamy się, zamykamy, jedziemy. Jeżeli chcemy mieć unhooked, wystarczy podnieść blokadę do góry, pływamy unhooked. Chcemy się wpiąć, się wpinamy. Zapraszam do ABC Surf. Świetny produkt.